Cześć! Mamy dla Was coś ekstra. To jest Ewa Reciak-Bury. A to jej arcydzieło.
<laughs> Witam Was serdecznie i ten obraz będzie częścią wielkiego projektu Ewci, czyli książki Festiwal Spadających Liści. I to jest widok na Suchą Beskidzką z drogi na platformę widokową Mioduszyna. Może część z Was już go kojarzy, a jak nie, no to będziecie mogli mieć niespodziankę związaną z książką Ewki.
Tak, zachęcamy do wycieczek. Obraz Ewy będzie zamieszczony na okładce, na czwartej stronie okładki, ale także w przedsprzedaży możecie dostać pocztóweczki właśnie z tym przecudnym widokiem. Więc zachęcamy do zakupu książki i do wizyt w Suchej Beskidzkiej. I do śledzenia Ewy na Instagramie i w innych mediach społecznościowych Wzgórza Akwareli.
Tak, tak. Bardzo dziękuję, Ewciu, i dziękuję Ci za możliwość udziału w tym projekciku.
Dobrze.
Dzięki.
Dziękujemy. Pa, pa.
<laughs> Dwie Ewki się spotkały. <laughs>